Dziewiąta seria spotkań Orlen Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj w Łańcucie, gdzie Galiczanka Lwów podejmować będzie M K S Piotrcovię Piotrków Trybunalski. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Bardzo ciekawie zapowiadające się spotkanie dwóch sąsiadów w tabeli. Teraz dobre zagranie i Sobecka otwiera wynik tego spotkania. Czy przyspieszy Piotrcovia? Waga, Sobecka. Sobecka do Królikowskiej, ta z bardzo trudnej pozycji. Waga, Sobecka. Joanna Waga, świetnie indywidualna akcja, ależ doskonale interweniowała teraz Stadnik. Bardzo ryzykowne podanie, ale skutecznie Prokopiak i mamy remis. Po jeden. Markiewicz, Markiewicz teraz do skrzydła. No i świetnie Markiewicz sama do końca. I jest trafienie. Znowu niedokładne podanie, jest zwolniona ta akcja. Sobecka. I skutecznie, jak na razie jedyna punktująca w drużynie. Markiewicz, Poliak między dwie rywalki, tym razem nie zamknęły tam. Markiewicz, Poliak na koło, Prokopiak, jest trafienie. A teraz świetnie Szukal w odpowiedzi, indywidualna akcja. Markiewicz, dobre teraz dogranie do skrzydła, jest trafienie ze skrzydła. Markiewicz, Kozak, ależ teraz rozprowadzona akcja, Poliak świetnie. Cały czas Piotrcovia w przewadze, Świerczek, Sobecka, Sobecka, skutecznie i czwarte trafienie. Holińska do tej pory zagrała w dwóch meczach, zdobyła jedną bramkę. Zobaczymy, Holińska, skutecznie, proszę, jakie wejście w mecz. Królikowska, Waga, Sobecka, Schneider wyprowadzona do rzutu. Schneider, Sobecka, Waga. Uciekła Królikowska, Waga, otwarta droga, błędy w obronie. Mokrzka, doskonała akcja Karoliny Mokrzki. To teraz w odpowiedzi Prokopiak, ale szybko teraz gra jeden i drugi zespół. Liga, za długo to trwało. Świerczek, Mokrzka i koniec. Ale nad blokiem i nad bramką, a więc mamy remis po pierwszej połowie.
Waga, dobrze tu wyszła Prokopiak, Sobecka znowu skutecznie. Hawrysz, Olińska, Hawrysz, waga, waga, ależ łatwo tu z wodem nabrała rywalki, ale nie trafia. Po raz kolejny waga, e, grając sam na sam nie trafia. Prokopiak odpowiada trafienie. Schneider, Sobecka, Trbowicz skutecznie i będą jeszcze dwie minuty kary. Przypomnę, że w aplikacji Orlen Superligi mogą Państwo głosować na najlepszą zawodniczkę meczu. Trbowicz jeszcze raz skutecznie. Szukal. Prokopiak, Szukal. Ma trochę miejsca. Teraz dobre zbiegnięcie. Diaczenko. Hawrysz, Szukal, ależ tutaj slalom wykonała. Będzie rzut karny i co? I dwie minuty kary. Jest trafienie. Hawrysz. No i Schneider, nie należy o niej zapominać, a ona przypomniała o sobie szóste trafienie Brazylijki. Zobaczmy, dogranie do skrzydła i Grobelna trafia. Trbowicz. Schneider, Schneider też fantastycznie. Sobecka, Schneider, Schneider po raz ósmy. Schneider tym razem nie domknęła tego rzutu, jeszcze szansa dla Galiczanki. Markiewicz, Markiewicz, złe podanie, strata. I to już będzie chyba koniec tego meczu. Jeszcze Szczepanek, już za późno, mimo że piłka wpadła do bramki, nie zostanie ona uznana. A jednak Joanna Gadzina, zdobywczyni pięciu bramek. Ale to jest Państwa wybór, Państwo głosują, mają do tego prawo. Nie teraz za uwagę dziękuję już Marcin Uraz. Do zobaczenia, do usłyszenia.